Nagrywać telefonem.
Dzisiejszy odcinek zostanie nagrywany telefonem, ponieważ kamera została w ładowaniu. Witamy w Aleksandrii. Znajdujemy się w Amonidas Park, za którego wejściówkę płatne jest 50, czyli razem 100, a to w przeliczeniu na polskie złotówki jest 8 zł za dwie osoby. W kolejnym etapie pokażemy Wam, ile kosztuje kibel. W tym przepięknym parku, który Wam demonstrujemy, roztaczają się alejki, chodniczki i piękne budowle synagog muzułmańskich, otoczone palmami oraz drzewami z terenów tropikalnych, które widzieliśmy już w wielu krajach. Zieloność i mnóstwo hasioków. Cudowne rzędy palm znajdujące się w parku uosabiają jego duchowość i majestatyczny spokój znajdujący się właśnie w nim. Legenda głosi, że w tym parku znajduje się miejsce imieniem Lewandowskiego. W nim pewnie znajdziemy piękne kształty bajecznych piłek i kontury kwadratowe, prostokątne w kształtach bramek. Egipski prezydent przywiózł do parku drzewa z dalekiego zachodu lub wschodu, które pną się niczym liany Tarzana w górę i w dół. Wyobraźnia potrafi tylko zbudować obraz całości tego drzewa i ukazać jego okazałość. Cisza i spokój.
Proszę Państwa, pomnik Wenus to tylko jeden z 13 usytuowionych w tymże parku. Wynikające z najnowszych informacji jest to, że pomniki prawdopodobnie zostały postawione na dniach z racji tego, że są jeszcze opakowane w worki foliowe, co widać na wspaniałych ujęciach. Oznacza to, że figury są nie tylko geometrycznie pięknie wyrzeźbione, lecz także chronione są przed warunkami atmosferycznymi. Symetria osiowa parku została zachowana. Drzewa w kształcie grzybów w parku. Wygląda to jak palmiarnia, lecz na pewno do tego nie służy.
في وسط البشرية انت في أنوفيقة، أصل الطيبة دي عيبة ما بين الشر بقيت مخنيقة.
Będziesz tańczyć? Tańczymy, tańczymy. Nie śpimy. W publicznym, płatnym parku jest także prywatny park. Niepubliczny. Za kratami. Starodawna tabula i posąg i budowla, która stoi na środku drogi, wskazuje na to, że znajdujemy się w miejscu centralnym miejscu na ulicy. Tymi schodami przedostaniemy się na drugą stronę ulicy.
Ruchliwe drogi Egiptu znajdują się tutaj wszędzie. Aleksandria obfituje w ilość ruchliwych dróg różnych. No. Zaraz taczka pojedzie do góry. Myk. I gotowe. Widział nas.
Kto?
Ten pan. Dzięki tajemnemu przejściu przedostaniemy się do centrów handlowych. Tajne przejście, ciąg dalszy. Jest tam meczet. Są tam ludzie. Jest ten. Chciałem sobie nagrać tygrysa. Ale no.
No, no.
A, the tygrys, tiger.
Yes, yes,
Yes, the African tiger. Pan wystraszył. Ciąg dalszy przejścia tajemniczego. Cudownym sposobem znaleźliśmy się na Kremlu. Pozdrowienia z Kremla. Dostaliśmy się do centrum handlowego, w którym jesteśmy obserwowani jak zwierzęta w zoo. Jest to dla nas normalne, ponieważ jesteśmy tutaj chyba jedynymi białymi turystami. I tak to właśnie wygląda.
Wielkanocy.
Nie, ten i ten właśnie drugi, ten półokrągły. Budynków, most. I nowo budowane osiedla.
Latarnia Aleksandryjska. Cud świata. Syrenka. Ogrom ronda. Trochę miasta. Cugen. Wśród chaosu jedzie cugen. O, ho, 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 ho.
Chwilę.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy.
كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.